Hej, witajcie moi kochani, ja jestem Silver, a to jest kolejny odcinek z The Bridges, tak dokładnie ze mną jest iJoł.
Siemaneczko.
Więc ziomeczki, bez przedłużenia widzimy się na pierwszej arence. Okej, ziomeczki, jesteśmy już na arence, tak dokładnie, i na wstępie chciałem was serdecznie zaprosić na iJoła kanał. Byłbym e, wdzięczny, e, żeby e, jakbyście zasubskrybowali jego kanał, bo naprawdę ma spoko, e, spoko filmiki i naprawdę polecam e, iJoła e, kanał.
Dziękuję.
Link, opisie, link e, w opisie będzie jak zwykle. No i ziomeczki, mam dzisiaj dla was kilka informacji w tym odcinku. Pierwszą informację jest taką, że jak zwykle pod, w każdym odcinku zapraszam na mojego fanpage'a, bo naprawdę jak wysłałem na Skype'ie informację, że e, zapraszam na mojego fanpage'a, to kilka już, chyba z dziesięć osób e, zalajkowało mojego fanpage'a. Serdecznie ziomeczki dziękuję za to. Ziomeczki, tam bardzo dużo się dzieje, piszę tam ogólnie, kiedy są odcinki, dlaczego nie ma odcinków e, i tego, bo ja na Skype'ie tak nie piszę i w ogóle na YouTubie nie piszę. No i ziomeczki, chciałem was przeprosić, że nie było przez prawie, chyba prawie tydzień filmików, bo e, jak, jak mówiłem, zapraszam na mojego fanpage'a, bo tam piszę kiedy, kiedy są filmiki i dlaczego nie ma filmików. I ja powiem w tym jeszcze odcinku, dlaczego nie było filmików, ponieważ e, miałem po prostu taki zawalony tydzień, bo ja już chodzę do szkoły, ferie mi się skończyły i Jołowi też, bo my też mieliśmy jednocześnie ferie.
Mm, niestety.
No i... I napisałem, że miałem zawalony tydzień, po prostu miałem dużo sprawdzianów, w ogóle jeszcze w następny tydzień mam zawalony e, z czterema sprawdzianami. I trzymajcie kciuki, naprawdę ziomeczki, bo nie wiem co będzie. No i ziomeczki, kolejną informacją jest taka, że są, będą vouchery na ten serwer, tak dokładnie mam dla was dwa vouchery. I so, e, pierwszy voucher będzie na sto dwadzieścia, na sto łapek, sto łapeczek w górę, a drugi voucherek e, ziomeczki będzie na, e, będzie na sto dwadzieścia pięć łapeczek i myślę, że e, war, e, myślę, myślę, że dobijecie ten, e, ten, te sto dwadzieścia pięć łapeczek w górę. Ostatnią tą informacją jest taką, e, jest taka, że e, mam dla was ziomeczki ogólnie taką propozycję, że jak dobijecie, dobijecie pod tym filmikiem przynajmniej sto dziesięć, sto dziesięć łapeczek w górę, to w pierwszego marca, w moje urodziny, pierwszego marca, dokładnie w niedzielę, będzie kolejny poradnik, e, kolejny poradnik e, z Z, e, z renderów, bo jak obiecywałem, bo już dużo osób mnie prosiło, z, e, że mam zrobić odcinek z renderów. No i jak dobijecie, ziomeczki, sto dziesięć łapeczek w górę, to zrobię, będzie w niedzielę już odcinek. Jeszcze nie, dokładnie nie wiem o której, e, ale spokojnie w niedzielę będzie odcin-, e, odcinek z poradnika. I jeszcze przypomniałem sobie, że kolejna informacja jest taka, że chciałem wam podziękować, że dobiliście pod ostatnim filmikiem, pod Skywarsów aż tyle łapeczek, e, w górę, naprawdę masakra, dziękuję wam za to. Nie myślałem, że do, nie myślałem, że nie dobijecie te, e, taką liczbę, ale naprawdę zaskoczyliście mnie. No i, e, tyle na to, e, na tyle tych informacji. Ja zrobię króciutkie cięcie, będziemy się, widzimy się, ziomeczki, jak będą bu-, e, mosty się budować. Dobra, ziomeczki, jesteśmy już pod krótkim cięciu, tak dokładnie bu-, e, mosty się budują. Jak zrobiłem, jak jeszcze przed, e, przed, e, przed nagrywaniem zrobiłem logo, to jest moje ogólnie logo, bo jak bez tego loga to ogólnie przegry-, przegrywamy. Więc zrobiłem jeszcze, e, bo akurat miałem trochę czasu, to zrobiłem, e, logo takiego karniaka i, i o, masz tu, masz, masz, masz tu refile.
Właśnie, właśnie, daj. Czekaj, żeby mi tutaj nie, nie...
Masz.
A dobra, jest, mam. Pięknie.
Masz, masz, ej, ziomeczki, dobra, ne-, never mind. No i ziomeczki, e, no i jak przypo-, przypominam, że na sto i sto dwadzieścia pięć łapeczek w grę będziecie mieli, będziecie mieli, e, vouchery na, e, na S V P na jeden dzień. Ja tu, e, z o fuck, pomagam, pomagam, o, chyba ci sksułem jak coś. Dobra. Nie, e, teraz mi sksuj.
Dobra, jednego mi skrzy... Znaczy nie, ty mnie skrzyłeś, a później ja tobie.
Spoko, to...
Takie w sumie dwa na dziesięć. Dobra, czekaj.
O Jezu, jak...
Bo tutaj idą typy.
No i ziomeczki, jeszcze, jak widzicie, już mamy tu set, e, mamy dobry set, mamy, e, ogólnie mam miecz ostrość dwa, ostrość trzy, e, przepraszam. I teraz, dobra, bijemy typka. No jaki ksuj, ale mi skesił, naprawdę, ten item. No i dobra, ale nie martwiliśmy się, nie martwmy się i my tu po-, pomagamy w drużynie, bo chcę ogólnie wygrać tą arenkę, bo jak przegramy.
Bo tutaj się klepie z typem. Fuck, ej, zabije mnie.
Dawaj, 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 dawaj.
Wygrałem i spadłem.
Spadłeś, no nie. Dobra, dobra, zabijemy.
Spadłem. Zrzucił mnie w ostatniej... Nie.
No i dobra, bieg, bijemy, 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 bijemy. Kto? Dobra. Bijemy, bijemy, bijemy. Dobra, jednego zabiłem.
Jak ja mogłem zdedać?
Dobra, pomagam, pomagam, pomagam. Dobra, zabiłem typa. O, wygraliśmy! LOL, wygraliśmy, <laughs> teraz nie zauważyłem. Dobra, ziomeczki, z tym miłym akcentem kończymy odcinek tak dokładnie. I jeszcze chciałem, e, podzięk, e, chciałem podzięk, jeszcze raz podziękować, że dobiliście aż tyle łapeczek pod ostatnim, e, odcinkiem i byłbym dzisiaj szczęśliwy, jakbyście dobili dzisiaj sto dziesięć łapeczek w górę. I jeszcze chciałem przypomnieć, e, że zapraszam na mojego fanpage'a, na kanał Iowa też również zapraszam, link w opisie. I vouchery będą, powtórzę się, vouchery będą na sto i sto dwadzieścia pięć łapeczek w górę na S V P na jeden dzień. Trzymajcie się i pa pa!